Dzień dobry. Witamy na kolejnym rodzinnym wakacyjnym wyzwaniu. Dzisiejsze spotkanie będzie dotyczyć rozmowy o bezpieczeństwie.
Cześć, jestem Asia.
Asiu, porozmawiamy dzisiaj o bezpieczeństwie. Jak myślisz, co to jest bezpieczeństwo?
Bezpieczeństwo to jest taka cecha, że na przykład ktoś się czuje bezpiecznym, gdy nie jest sam w domu, gdy jest szczęśliwy. A teraz narysuję buźkę zadowolonego dziecka.
Czyli rysujesz dziecka buźkę, które jest bezpieczne, tak? Jak ono wygląda?
Dziecko, które jest bezpieczne, wygląda tak.
Czyli jaki jest?
Jest zadowolone, uśmiechnięte
Ma zaspokojone jakie potrzeby na przykład? Na pewno snu, jedzenia, zabawy, tak?
snu i hmm?
Jest zadowolony. A jak wygląda buźka dziecka, które jest na przykład nie ma zapewnionego bezpieczeństwa?
Jest smutne, zaniepokojone. Teraz narysuję buźkę.
Czyli nie czuje się bezpiecznie, tak? Czyli jest to buzia dziecka smutnego takiego.
Smutnego.
Dobrze. A teraz, Asia, powiedz mi, jaki, czy znasz ogólny taki numer telefonu, gdzie możemy zadzwonić i na pogotowie, i na straż pożarną, i na policję? Jaki to jest numer?
Policja i pogotowie i straż pożarna ma numer sto dwanaście.
I z jakich telefonów możemy tam zadzwonić?
Z komórkowych i stacjonarnych.
Mhm. Czyli sto dwanaście. Tak, i jest to numer jaki?
Yy, zawsze bezpłatnie.
Zawsze bezpłatny, tak? I zawsze w każdej chwili możemy tam zadzwonić. Dobrze. A jaki numer ma na przykład policja?
Policja ma numer Dziewięć, dziewięć, siedem.
Mhm. A kiedy dzwonimy po policję? Pokaż do tego, tak. A kiedy dzwonimy po policję?
Po policję dzwonimy, jak na przykład jest wypadek, albo jest jakiś napad na kogoś, albo ktoś się bije, albo na przykład sąsiedzi nie mogą się dogadać.
Mhm, dobrze. A kiedy jeszcze jest potrzebna policja? Jak myślisz?
Yy, na przykład ja yy,
Czy na drogach pan policjant pilnuje bezpieczeństwa, czy nie? I co wtedy robi?
kieruję ruchem drogowym i, na i pomaga przechodzić przez drogę.
A jak powinno się przechodzić przez drogę?
Najpierw trzeba popatrzeć w lewo, potem w prawo i potem jeszcze raz w lewo. Jeżeli nic nie jedzie, można przejść spokojnie przez drogę.
Dobrze. A piesi przechodzą po czym?
Po pasach.
Po pasach. A na jakim świetle?
Na zielonym.
A na czerwonym co trzeba zrobić?
Stać.
A co jeszcze należy mieć idąc poboczem na przykład? Co powinien mieć każdy? Jakieś na przykład...
Odblaski, na przykład jak idzie w nocy, to żeby ich było widać.
Dobrze. A teraz powiedz, jaki numer ma na przykład policja? Yy, przepraszam, pogotowie. O policji już mówiliśmy, to teraz może pogotowie.
Pogotowie ma numer dziewięć, dziewięć, dziewięć.
dziewięć, tak. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dziewięć.
I kiedy dzwonimy na pogotowie?
Na pogotowie dzwonimy, jak jest na przykład wypadek, albo ktoś w domu zesłabł, albo ktoś jest chory.
Mhm. Czyli jest jakiś wypadek, coś się tam dzieje, na przykład to na pogotowie. Dobrze, a kie-, jaki numer ma straż pożarna?
Straż pożarna ma numer dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięć dziewięć osiem.
Osiem.
A kiedy dzwonimy po straż pożarną?
Po straż pożarną dzwonimy na przykład jak jest gdzieś wypadek, albo się gdzieś pali, albo jak na przykład wyjdzie kotek na drzewo.
Wiemy już, co robi policja, wiemy już, co robi straż pożarna i wiemy, czym zajmują się, czym zajmuje się pogotowie. A teraz jeszcze powiedzmy tylko w skrócie, w domu czujemy się bezpiecznie, znamy każdy kąt. Pamiętajmy jednak, że są rzeczy, których absolutnie nie powinniśmy nigdy robić jako dzieci, gdyż mogą skończyć się dla nas tragicznie. Tutaj taką mamy książeczkę, którą żeśmy oglądnęli z Asią. Asiu, pokaż do kamery książeczkę. Czego nie powinniśmy robić?
Nie bawimy się ostrymi przedmiotami. Nie bawimy się gniazdkami z prądem. Nie ciągnij za przewody.
Mhm. Później?
Nie bawimy się zapałkami.
Mhm.
Nie bawimy się środkami czystości.
Czyli nie używamy żadnych płynów i nie bawimy się, bo są niebezpieczne. Uważamy na co?
Na gorące płyny nie oparzyć.
Żeby się co? Żeby się nie oparzyć, tak?
Nie bawimy się w kuchni. Nie wyłączamy kuchenki gazowej.
Czyli nie bawimy się gazem, prawda? Mhm. Co robimy jeszcze?
Nie połykamy leka z, z domowej apteczki,
Czy dzieci powinny mieć dostęp do lekarstw? Dlaczego?
bo, y, bo jakby na przykład zażyły jakieś lekarstwo złe, na przykład na y, hemoroidy albo coś, to na przykład my mogły być potem bardzo chore z tego.
Mhm, na przykład na... I wtedy na przykład, gdy zażyją dzieci lekarstwo, gdy się zatrują lekarstwami, to kogo wzywamy?
Pana doktora,
Czyli?
lekarza,
Inaczej, kogo wzywamy przez telefon?
karetkę, to
Czyli kogo? A jak na przykład bawilibyśmy się zapałkami albo kuchenką tą gazową i nagle wybuchł pożar? Kogo wzywamy?
straż pożarną.
Straż pożarną. Co jeszcze nie robimy w domu, żeby czuć się bezpiecznie?
Nie, nie wychylamy się przez okno lub balkonu.
Co możemy wtedy zrobić?
Może wtedy wypaść i może nam się stać straszne nieszczęście.
Czyli straszne nieszczęście. Dobrze, a powiedz mi jeszcze, Asia, jeszcze teraz dzieci dużo siedzą na internecie. Co nie wolno robić? Jak piszesz na przykład z kimś maile jakieś, czy piszesz, czy bawisz się z kim, czy rozmawiasz? Czy...
Nie piszemy z obcą osobą, której nie znamy. Nie podajemy swojego adresu, nie rozmawiamy o rodzicach, nie podajemy swojego e-mailu i na przykład numeru konta albo coś. I
A dlaczego to jest takie niebezpieczne? Dlaczego nie wolno tego wszystkiego robić?
bo jakby się na przykład podało komuś adres nieznajomemu, to jakby on przyjechał na przykład do tej miejscowości i do tego domu, to mógłby okraść. Jakby nie
Czyli albo wyrządzić jakąś